Siemano, to ja Kamil i to jest mój taki śmieszny odcinek z... No taki śmieszny odcinek z życia. I pokażę wam, jak się włącza telewizor. I jak tu widzicie, wygląda on tak. Tutaj jest taki przycisk power. Wciskamy, czekamy chwileczkę. Jak widzicie takie odbicie, to nie bójcie się. Włącza się. I to jest... Znaczy, powiedzmy, że to są dwa sposoby. Jeszcze jest sposób, że tutaj jest wyłącz. Wyłączone. A teraz moja kuzynka Oliwia Duraj pokaże wam, jak napić się soku.
Witam, jestem Oliwia. Teraz Wam pokażę, jak pić sok. W zależności od tego, jakie jesteśmy. Tak, bierzemy szklankę. Jeśli jesteśmy damami albo divami, zależy, trzymamy szklankę tak, z jednym paluszkiem. Jeśli jesteśmy normalne, nie diwy, o tak, tak. A jeśli no, jesteśmy normalne, nie diwy, trzymamy normalnie, tak jak każde. A jeśli jesteśmy złe na kolesia, to trzymamy tak. Teraz nalewam soku. Jeśli jesteśmy divami, dajemy tak. Na, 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 na. Jeśli jesteśmy normalne, lejemy tak. Jeśli jesteśmy złe na kolesia, lejemy tak. Teraz pijemy. A teraz odkładamy. Jeśli jesteśmy damami, odkładamy tak. Jeśli jesteśmy normalne w kilku procentach, odkładam tak. A jeśli jesteśmy złe, znów na kolesia, odkładam tak.
To był taki, no, no nie był to taki długi odcinek, ale to było takie z życia. Więc komentujcie, subskrybujcie i komentujcie. I żółty magiczny guziczek, pamiętajcie. Cześć!